Emocji, że naprawdę niesamowity powrót do przeszłości. Tutaj na przykład zobaczcie zdjęcie, lecieliśmy ze Stanów, po raz pierwszy byliśmy w Stanach, przywitała nas rodzina i Kasia malutka, która wtedy nami była. <laughs> A to jest moja najmłodsza córeczka, która przyszła na świat i zrobiłam z nią sobie takie zdjęcia. No, pierwszy akt jej w życiu. Wyobrażałam Etnę, naszą płytę, <laughs> burza włosów po prostu, magia wszystkiego, to co jest wokoło. Jeszcze tutaj miałam taką kieckę strasznie napuszoną, o, chyba trochę widać, na to właśnie skórzana kurtka. No Etna, no po prostu widać. A poznajecie tego pana? Ale ładna z nas para, co? A jaką mnie wolicie? Taką? Czy taką?